Cześć i serdecznie witam do dzisiejszego widea. W dzisiejszym video robimy w Audiku Q pięć dwa litry T F S I pompę wodną. Pompę wodną, pasek rozrządu. A!
Only this.
<laughs> Ludzie, zobaczcie sobie tą część. Dwa termostaty, elektryczny sterownik. Tutaj pasek taki malutki rozrządu. Naprawdę nie jest fajna, nie jest fajna rzecz, żeby ją robić, ale też się psują i ktoś musi to zrobić. Ym, ja wiem, ten samochód ma też błędy właśnie w komputerze, w sterowniku. Już raz go kiedyś wyczytałem, ale dalszy problem też jest, że on się przegrzewa, yy, potem jak się przegrzeje, trzeba stanąć, to potem znowu temperatura spadnie na zero i się nie podnosi, to znaczy naprawdę wielkie problemy. Tak, komputer diagnostyka już leci. Ach, widzę, że się zbliża końca. dwadzieścia dwa sterowniki znalazł, osiem błędów i mi powiedział, o, trzy błędy w sterownikach mamy i obejrzymy, gdzie on tutaj właśnie te błędy ma. Silnik, najważniejsze, błędy. Yy, chłodzenie, chłodzenie, nie, niedostarczające chłodzenie, yy, sensor na temperaturę, yy, sygnał nie jest w porządku, potem tutaj te co na zielone są zamarkowane, yy, yy, chłodzenie nie do, niewystarczające, yy, i mi się wydaje, że najważniejszy problem, yy, błąd to jest ten tutaj, sterownik do wentylu bypass, yy, robi problemy i to mi się wydaje, że on blokuje i czasami i potem nie przepuszcza, nie przepuszcza wody i zaczyna się gotować silnik i to jest, mi się wydaje, że to będzie ten problem, yy, i dlatego pierwsza rzecz, co ja chcę zrobić, pompę wodną, bo wiem, że one się psują i, i tam są właśnie te różne sterowniki, termostaty, jak auto się gotuje, pierwsze pompę wodną. Oczywiście będziemy razem na końcu jeszcze pompę wodną otwierać i może znajdziemy ten błąd, co on ma, może coś, będzie może coś widać, nie? Yy, jako następny krok bym powiedział, wiecie co, zaczniemy od razu z przodu, bo tam yy, razem z pompą, tam co leży, była też instrukcja, taka krótka instrukcja, co trzeba wszystko robić. Ja już myślałem, że trzeba yy, z przodu wszystko rozebrać, nie, tam jest ino. Będziecie zaraz widzieć, wiecie co, startujemy z naprawą. Aha, ważna rzecz, którą zapomniałem powiedzieć, to tutaj mamy właśnie Q pięć dwa litry T F S I i to jest silnik wbudowany yy, na długość. Tak. Yy, I Tutaj, jak potem będziemy gotowi z robotą, to będziemy musieli powietrze wypuścić ze systemu. Normalnie potrzebny jest specjalny taki tool, żeby yy, yy, podciśnienie zrobić do, do systemu i potem on wciąga tą wodę. I dodatkowo jest całkiem ważna rzecz, trzeba mieć komputer, żeby otworzyć zawory w silniku, które wodę wszędzie wpuszczą. Że to jest ważna rzecz. Jak będziemy gotowi, będziemy musieli komputerem wszystkie zawory otworzyć, yy, które to, yy, no, które właśnie wodę wszędzie tam wpuszczą. Okej, ale yy, aha, i pompa wodna, patrzcie, gdzie ona jest. Niby mamy dużo miejsca tutaj wszędzie, ale ta pompa wodna się chowie tutaj z tyłu, tam na dole. Yy, idzie aż dotąd, że yy, ja myślałem, że ten kolektor będziemy musieli wybudować, ale yy, tam jest właśnie taka książeczka, w której pisze, nie trzeba, starczy, jak tego tutaj wybudujemy szlauch, tego tutaj i może jeszcze pojemnik wyciągnę, żeby, żeby mieć trochę więcej dojścia i lepiej też oczywiście na kamerę, żebyście wy mogli trochę tam widzieć. I bym powiedział, wiecie co, startujemy.
Ja, ludzie, jednak nie było tak ciężko, jak myślałem. Duperele cały czas, jakieś tam, nie? Bałem się więcej niż to, co naprawdę jest. Nie jest tak ciężko. Teraz jest ostatni krok. Aha, yy, ostatni krok, pompę trzeba poluźnić, pięć śrubek i możemy wyciągnąć, ale widzieliście, że ja ten, ten pasek napędowy ściągnąłem ręką. Ale mimo tego, mimo temu trzeba, musimy odkręcić dolnią, śrub, dolnią śrubkę właśnie na ten napęd, bo ten, ten pasek napędowy jest taki Za gruby, że nie da się go dołem wyciągnąć, mi się wydaje. I będziemy musieli tą śrubkę odkręcić i cały no, wałek ściągnąć. To całe właśnie tak wygląda, ta śrubka. Uwaga, gwint na lewo, że jak dokręcamy, to poluźniamy. To jest ten pasek nowy, trzeba będzie go wymienić. Obejrzymy, ale mi się wydaje, że naprawdę trzeba śrubkę odkręcić. Tak, i teraz jakie śruby musimy poluźnić, żeby pompę wyciągnąć? Na dole mamy dwie. Raz, dwa. Dobrze, dobre jest dojście, łatwe dojście, żeby je poluźnić. A u góry mamy raz, dwa i tutaj trzy. Te trzy śrubki. Tutaj przed chwilą śrubkę jedną odkręciłem, nie trzeba było jej odkręcić. Jedną za dużo odkręciłem, to była chyba ta albo ta, ale nic z tego. Tak, tu mamy, na, oczywiście tutaj jest jeszcze taka dziurka, tam są różne takie chwyty, ale to, to dokręcone jest tylko tymi pięcioma śrubkami. Tak, powiedziałbym, wiecie co? Idziemy do auta, odkręcę pompę i ją wyciągamy.
Tak jak już na początku powiedziałem, uwaga, lewy gwint, żeby tą śrubę odkręcić, musicie korbowód na dole trzymać kluczem i tą śrubę odkręcać, to znaczy jakoś zablokować i wtedy dopiero możecie pasek ściągnąć. Yy, ważna rzecz, do dokręcenia jest tak samo, yy, yy, dostanie ta śruba dziewięć, yy, dziewięć newton i dziewięćdziesiąt stopni dalej kręcić. Jesteśmy tak daleko, możemy wbudować nową pompę. Jest taka rzecz, tego tutaj zamówiłem, ale on nie przyszedł. Ale auto cały czas się gotuje i powiedziałem, wiecie co, startniemy z naprawą. Nawet jak jego nie ma, obejrzymy, jak będzie naprawdę popsuty, to auto musi stać, bo jeździć się im i tak nie dało, bo on się cały czas gotował. Yy, ale to mi wygląda ok i też nie był nieszczelny. Pokażę wam, gdzie są nieszczelności, tak to by tutaj było widać gdzieś wodę, nie? Ale gdzie on jest nieszczelny, to jest tutaj. Tutaj popękało coś chyba, albo nie wiem jak. Ale tutaj woda była. Tutaj już pierwsze pęknięcia mamy. Też jest białe w środku. Woda wylatuje. A co jest najgorsze, to muszę wam pokazać. Zobaczcie sobie to tutaj. Niemożliwe, co? To jest normalne, że ten zawór elektryczny tutaj, że on nie działa, bo te kontakty są zgnite. Zobaczymy, zobaczymy, jak one wyglądają przy samochodzie.
Okej, ludzie, niespodzianka. Żeby przymocować właśnie tutaj tego, yy, no, tę te, te pokrywkę, to muszę naprawdę dwie śruby z pompy wodnej odkręcić, bo tymi ona będzie przykręcona, nie? Z tym bym się naprawdę nie, nie liczył się z tym, ale no jak jest, to jest, to trzeba poluźnić teraz te dwie śrubki, żeby to przykręcić.
Ok, jest tak, wodę wlałem, wszystko dokręciłem, kontakty wszystkie połączyłem i bym powiedział, idziemy do auta do środka i zrobimy ten, otworzymy zawory komputerem, do sterownika musimy wejść, otworzyć te zawory, żeby system był otwarty i no, musimy samochód startnąć i oczywiście trochę podwyższone obroty, tak z dwa tysiące obrotów bym powiedział, damy, damy mu, żeby pompa pracowała i otworzymy wszystkie zawory komputerem, no, w sterowniku. Ok, ludzie, już się nawet długo tutaj bawię. Jest jeden błąd, którego nie umiem zmyć. Wentyl, zawór, bypass. I jest taka rzecz. Mi się wydaje, ja tutaj znowu ten kontakt odczepiłem i tak widzę, że ten jest nawet taki jeszcze zielony. Nawet jak go tak dobrze czyściłem i tak jest, widzicie to, zielony. Wiecie co? Ja, ja go szybko wymienię. Ludzie, tak jest. Naprawiłem kontakt elektryczny, nie pokazałem wam, bo ja musiałem, godzinę się bawiłem. Nie mam nic pasującego i musiałem coś yy, zbudować. No i zbudowałem i jest taka rzecz, że błędy można zmyć. Wcześniej patrzałem, próbowałem zmyć, nie dało się błędów zmyć. I no, i popsułem ten oryginalny kontakt, bo był zgnity, nowy chciałem założyć, nie pasował, zbudowałem coś. Ok, ale jest taka rzecz, jesteśmy teraz w silniku, błędy. Nie ma błędów. Startniemy.
Nie ma błędów. Super rzecz, znaczy, że ten termostat elektryczny działa i możemy rozebrać tą pompę, yy, pompę wodną, obejrzeć, czy znajdziemy tam jakiś błąd. Poza tym, aha, yy, wypuścić powietrze ze systemu, jak ja to zrobiłem, kurde, chyba z dwadzieścia razy już ten samochód startowałem, gasiłem, startowałem, gasiłem i działa. Yy, rozbieramy pompę wodną. Ta. Ej, widzieliście to? Albo widzicie to? Woda się wlała tutaj do środka i całą elektronikę popsuło. I to jest ten problem. Ja dużo wideów już w internecie widziałem właśnie, bo sobie oglądałem, kurde, co tutaj może być popsute i dużo widziałem, że powiedzieli, hej, naprawcie ten kontakt i jest wszystko ok. Nie, nie jest ok, bo ta woda tutaj do środka wlatuje i to się wszystko popsuje, nowe kontakty znowu się będą psuły. Jest taka rzecz, oni nie byli głupi, byli mądrzy, co to konstruowali, bo zrobili tutaj taką dziurkę. Widzicie to? Aha. To ma być dziurka, bo ta pompa jest tak wbudowana, że jak woda tu do środka wleje się, to ona ma tutaj wy, wykropić. Ale tam było tak dużo wody, że to się nawet zapchało i woda już się nie wykropiła. Bo to jest te pomiędzy dwoma łożyskami. No ale jak przez pierwsze łożysko przejdzie, wykropi. Ale potem kiedyś przez drugie łożysko albo przez y, dichtring uszczelkę wejdzie i do środka wleje się i potem macie amba, nie? Że tylko kontakty naprawić nie starczy. Dobra, to było wszystko w dzisiejszym wideo. Yy, dajcie dłoń do góry, jak się wam podobało, jak umiałem wam pomóc właśnie w tej naprawie, nie? Jak widzicie, nie róbcie tylko kontakta, pompę trzeba wymienić, bo jest nieszczelna. I to było wszystko w dzisiejszym wideo. Ludzie, dzięki, że patrzyliście, będziemy się widzieć następnym razem tutaj na YouTubie. Cześć, wasz Daniel.